Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w tytuł V H S-owy, bardziej Finding Her, więc zapraszam do oglądania. Okej, dziś jesteśmy. Musimy znaleźć ją. Tytuł nosi. Dawno nie grałem w żadnych V H S-owe. Tego typu mocno. Jak to. Pogadaj z nim. A to Niemcy, policaj. Sir, jakieś wieści o mojej córce? Uh, it's been around two months and we still don't have any updates. Dwa miesiące minęło od zaginięcia jej. Dalej nic nie mają. Hmm, ciekawe czemu. Jak to możliwe? Uh, wiecie, gdzie moja córka była widziana ostatnio, ale dlaczego po prostu nie, nie zaczniecie po prostu tam szukać, nie? To miejsce nie jest normalne. Żaden z naszych y, oficerów, policjantów nie chce tam iść i przeszukiwać lasu. Oczywiście las. Dlaczego? Co jest z tym miejscem nie tak? A, policja nazywa to spoczynkiem demona, diabła. Miejscem odpoczynku demona, może, diabła jakiego demona, co ja gadam. Eee, many, e, w ogóle to się nie powinno tłumaczyć, nie? Many of our officers believe that the demon is somebody. Aha, i wiele funkcjonariuszy uważa, że demon został przywołany przez moją córkę. Co do cholery? To na poważnie mówisz? Are you educated? <laughs> Jesteś wykształcony, co? Ogólnie Aman się nazywamy. Nie mogę ci pomóc. Jeśli chcesz, możesz iść sam poszukać. Aha. Aha. To niezła policja. W sumie niemiecka. Nic nowego. No to co, do lasu idziemy. Bo policja nie pójdzie. Pussy. Jeśli chcesz przywołać Paimona, a instrukcja przywołania diabła. Cztery Magical Stone musimy zlokalizować. Czy znowu będzie szukanie jakiś... Okej, okej. No to, to, to mnie nie, nie rozwesela, ale okej. A kiedy zbierzemy wszystkie cztery stone, musimy do trumny gdzieś tam iść. Tego Paimona. A, trumna leży w sercu jakby centrum tego cmentarza, nie?
Uważanie strażników będą testować. Okej, będą mnie sprawdzać. Przywołanie Paimona wymaga więcej niż tylko tych kamieni. A muszę mieć powód. Żeby nie mógł po prostu olać mnie. No jak wszystko zostanie spełnione, to on przyjdzie. Wstanie. Okej. Książka. Zakazane rytuały. Światło nie gasisz? Akumulatora szkoda. Cześć. To chyba nie będzie stonął. Nie wydaje mi się. A ciekawy efekt taki, nie? Że jak tu podchodzę, dopiero tutaj tak się rozjaśnia. Tu wszędzie są jakieś ciała. Cyk. Pierwszy jest. Wygląda, jakby to był mechanik jakiś. Cyk, drugi. Łatwo. Co to jest? Pylon. O, co jest? Kuźwa, jakieś tu dźwięki są dziwne. Tu już nic nie ma. A tam jest pewnie serce cmentarza. Trzy. Okej. A tu już nie mogę iść. No tu byłem.
O, wanienka. Jacuzzi demona. Co tu jest? A, tu jest ta trumna, dobra. Na tych strażników miałem uważać. Okej, czy tu jest sam stary leży? A tu jest, pa. Complete, mam. Ale ja jeszcze muszę mieć powód jakiś, nie? Ale czekaj, to powód to córka. Nie? Powód to córka będzie. I strażnicy, nie? Muszę mnie przetestować. Paimon. You have brought me into this world. Sprowadziliśmy do ten świat. Musi być powód przywołania mnie. Nie martw się, mam powód dobry, żeby cię przywoływać. Wiem, że sprowadzasz martwych do, do żywych, do, do żywych, do, do życia. Żeby moja córka wróciła, czy ożyła. Mogę ją wskrzesić, ale to ma swoją cenę. Oddam ci swoje ciało. Aha, ale że, żeby ją wskrzesić, potrzebuję lifeless form. A, mamy wszystko, dobra, mamy. Już się bałem, że nie mamy i trzeba będzie szukać. Ten dom jeszcze był. Tak wskrzesił ją? Ciąg dalszy nastąpi. A, to się nie dowiemy. O! Albo się dowiemy. Co tam? It's me, Amon. You apply for the job, right? Yes, I apply for the job. I wanted... To ten... Kto teraz do nas gada? Ty! Amon, to my przed chwilą byliśmy. What?
Guard her. Strzeż ją. Coming soon. Okej, moi mili, to był Finding Her. Czyli wychodzi na to, że ten Paimon, my go wskrzesiliśmy i tak dalej, ale on jakby... Nie rozumiem. Czy co wskrzes... Aha, możliwe, że wskrzesiliśmy faktycznie tego Paimona, znaczy córkę, tylko że on teraz... Jesteśmy przydupasem jego. Oddaliśmy swoje ciało, jak to w sumie widać. I teraz Paimon nami rządzi. I kolejna część będzie po prostu nie historią Amana, tego co tutaj graliśmy, tylko tego, co dzwoniliśmy teraz, żeby tą babcię pilnować. Czy kogo tam? Nie, to nie było babci chyba. Nie doczytałem do końca. Bo się skupiłem, o co chodzi z tym. O co chodzi z tym typem w ogóle i z Amanem, że on tam w ogóle dzwoni. Nie mam pojęcia. Strasznie dziwny tytuł. Bardzo dziwny, ale nie wiem, już nie można było zrobić dwóch części w jednym. Dużo roboty chyba tutaj by nie było, ale to ja się tam znam. Tak czy siak, to był Finding Her. Trzymajcie się, do następnego. Hej.